Witam serdecznie, Pasieka Rafała Kowalczyka. Kolejne moje rozwiązanie. Pytacie się czasem tam prywatnie, jak ja zimuję te matki zapasowe, jak ja podkarmiam. W tym roku to jest podkarmiane coś takiego. Tu jest powałeczka zrobiona. <clears throat> I tak, zobaczcie. Tu jest jedna mateczka, zatwór, trzy rameczki. Tu jest druga mateczka, zatwór, cienki zatwór ze sklejki, nie styropianowy, nie styrodurowy, bo styrodur będzie izolował i zabierał Wam miejsce, tylko sklejka, tu jest czwóreczka, <clears throat> szczelny zatwór do samego dołu i wylotki w korpusie w cztery strony. O, proszę bardzo. W cztery strony świata, bo to jest raz ten korpus jest do unasienniania matek. Robicie sobie ramkę z czerwiem, ramkę z pokarmem, zatwór, ramkę z czerwiem, ramkę z pokarmem i tak do samego brzega cztery mateczki możecie tu w takim korpusie unasiennić. Każda ma wylotek w swoją stronę. <clears throat> Jeśli zasiedlacie je, to zasiedlajcie je pierwszy raz co drugi yy, ulik. Tu zrobić, zostawić miejsce i tu zostawić miejsce. Z tego względu, że jak zasiedlicie cztery na raz, czasem Wam się uda, czasem nie uda się. <clears throat> A dwa, że jeśli matkę stracą na przykład w tym i będą huczały, to będą e, niepokój e, robiły w tych dwóch rodzinkach postronnych. No i obsadzanie na raz wiąże się z tym, że potrafią zejść z jednego, się połączyć, napakują się do jednego, tu matkę opuszczę, tu się napakują, tu matkę opuszczę, tu się napakują i tyle. Jak zasiedlicie co drugi, pszczółki będą miały strażniczki, za jakie cztery pięć dni możecie drugi, drugie dwa obsadzić i wtedy pszczółki nie, nie schodzą się. <clears throat> Muszę zaraz odstawić. Dobra, mniejsza o to. Jak ja to podkarmiam? Zobaczcie, takie gąbeczki, gąbeczki mięciutkie, powycinane są na pająki w powałce. Stawiacie sobie powałkę, normalną powałkę, może być tniejsza ta gąbka, bo to jest za gruba, akurat taką miałem. Stawiacie powałeczkę i dla każdej słoiczek z syropem. Jedna, druga, trzecia, wszystkie podkarmiane są na raz. Nie ma żadnego problemu. Proste, łatwe rozwiązanie. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Pozdrawiam serdecznie.